Jak zagospodarować tak zwaną Górkę Jasia na Zatorzu? O tym rozmawiano podczas konsultacji społecznych, które odbyły się 10 lutego w Olsztyńskim Zespole Szkół Ekonomiczno-Handlowych. Mieszkańcy osiedla obejrzeli prezentację dotyczącą możliwego urządzenia zatorzańskich nieużytków i rozmawiali z przedstawicielami władz miasta o swoich propozycjach i wątpliwościach.
Ten teren dla mieszkańców tego miejsca bardzo ważny, tego rejonu miasta jest zaniedbany. Próbujemy wypracować taką koncepcję, która wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom jak największych grup społecznych, czyli i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla osób starszych, czyli i miejsca wypoczynku, i miejsca aktywnego wypoczynku, z wykorzystaniem oczywiście walorów naturalnych, z uszanowaniem zieleni, która w tym terenie w tej chwili istnieje.
Górka Jasia, czyli tereny Zatorza u zbiegu ulic Jagiellońskiej i Poprzecznej, od wielu lat służą mieszkańcom jako miejsce spacerów i zabaw dziecięcych. Niestety przestrzeń nie prezentuje się zbyt pięknie. Władze miasta w oparciu o sugestie mieszkańców Zatorza chcą przekształcić te nieużytki w przestrzeń rekreacyjno-wypoczynkową. Według wstępnych planów na terenie Górki Jasia miałby znaleźć się m.in. plac zabaw dla najmłodszych, skatepark z widownią, siłownia na powietrzu, przestrzeń do wypoczynku nad oczkiem wodnym wraz z naturalną altaną, a także zjazd saneczkowy. Pomysł i przedstawiony projekt przypadł do gustu mieszkańcom osiedla.
Naprawdę wygląda bardzo fajnie i tak jak wypowiadałem się tutaj wcześniej, będzie to służyło mieszkańcom w każdym wieku i praktycznie o każdej porze roku.
Teren zielony, teren wypoczynku, taki teren rekreacyjny, te altany wszystkie, które są proponowane, te takie podesty, bardzo fajnie, no ale oczywiście nie chcielibyśmy, żeby były tam drogi rowerowe, bo to byłoby takie wielkie niebezpieczeństwo, szczególnie dla dzieci małych.
To była masakra. Fajnie, że coś zaczyna się dziać.
Konsultacje społeczne to pierwszy krok, żeby uczynić Górkę Jasia nowoczesną i zadbaną przestrzenią rekreacyjno-wypoczynkową. Kolejnym etapem będzie przygotowanie dokumentacji projektowej, które zostało zaplanowane na czerwiec 2015 roku.